Witam bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji pana starostę Józefa Michalika, wieloletniego starostę, kiedyś posła. Tematem dzisiejszej konferencji, w zasadzie dwa tematy chcieliśmy poruszyć. Pierwszy temat to rozwój regionalny Podkarpacia i dyskryminacja niektórych regionów. Otóż tak się składa, że ja dużo jeżdżę po Podkarpaciu, spotykam się z mieszkańcami, z samorządowcami i niestety trzeba z przykrością stwierdzić, że środki kierowane na rozwój Podkarpacia są nierównomiernie dzielone. Kiedyś mieliśmy zupełnie inną sytuację, wtedy kiedy w zarządzie, kiedy marszałkami byli przedstawiciele Polskiego Stronnictwa Ludowego, rozwój był, środki były kierowane mniej więcej proporcjonalnie. W tej chwili szczególnie część wschodnia, powiaty lubaczowski, jarosławski, przeworski, przemyski odczuwają generalnie, że są dyskryminowane, że tych środków jest za mało. W nowym programie operacyjnym, w nowej perspektywie, regionalnym programie operacyjnym jest coraz mniej środków, nie ma znaczących zadań, które odegrałyby jakąś rolę tutaj w rozwoju. Są to tereny, które do tej pory były terenami biednymi w przypadku wielu regionów poPGR-owskie, wymagające dużego nakładu na infrastrukturę, na tworzenie nowych miejsc pracy. Dlatego też apelujemy do marszałka województwa podkarpackiego, do zarządu, aby wziąć pod uwagę, że tutaj w tej części dawnego województwa przemyskiego też ludzie oczekują na wsparcie i te potrzeby są bardzo duże.
Patrząc w statystyki, rzeczywiście region przemyski jest w tej chwili najuboższy w Polsce. My sami, samorządowcy, nie wydźwigniemy się z tej biedy. Nie mamy takich fizycznych możliwości. Podwyższanie podatków praktycznie prowadzi donikąd, bo tych, co płaci podatek, ten, co płaci, to chyba nie będzie dźwigał kolejnych ciężarów. Liczyliśmy na pomoc unijną i trochę nas to boli, że w pierwszym rozdaniu w kontrakcie rządowo-samorządowym nie znalazła się ani jedna inwestycja w dawnym województwie przemyskim. Miała być to jakaś kara za to, że tu wpływy ma PSL, ale to chyba nie tak powinni gospodarze, którzy mówią, że są gospodarzami województwa, zawiadywać. Dzisiaj powstał kontrakt dla Śląska.
Kontrakt dla nieco bogatszego regionu. Tam pani premier pojechała i obiecała wyciągnięcie Śląska z jakichś tarapatów. Myślę, że przydałby się taki kontrakt dla województwa dawnego przemyskiego, dla terenów wyciągnięcia nas z największej biedy, bo być statystycznie najuboższym to nie jest powód do dumy i chwały dla wszystkich tych, którzy rzeczywiście ten region reprezentują. A zwłaszcza samorządowcy, my twierdzimy, że nie damy rady sami, bo nasze możliwości się kończą. Zresztą reguła wydatkowa, gdzie nie pozwala się samorządom zaciągać kolejnych kredytów, bo nie pozwalają na to słynne artykuły 243 ustawy o finansach publicznych, więc dalsze możliwości nasze praktycznie się kończą. Będzie ciężko znaleźć nawet pieniądze na wkład, gdyby nawet w tak zwanym kontrakcie rządowym, tak zwane dawne schetynówki na drogi czy na inne inwestycje, gdzie 50 do 50 możemy korzystać z pieniędzy na drogi, ale to nie jest wyjście, bo to są kolejne zaciągnięcie zobowiązań, długów i tak dalej. Liczyliśmy na to, że rzeczywiście będą pieniądze na infrastrukturę wszelką, w tym drogową, bo dostęp, który ma inwestor, daje możliwość, że on zechce w tym terenie przygranicznym postawić inwestycje. W naszym terenie póki co to jest parę rzeczy atrakcyjnych. Tania ziemia, tania siła robocza i blisko granicy. Na Ukrainie nie da rady prowadzić biznesu, więc pewniej by było w Polsce rozwijać ten biznes i kierować większość tych ofert na stronę ukraińską, bezpiecznie gospodarząc przy terenach przygranicznych. No niestety nic się takiego nie urodziło. Podpowiadaliśmy, mówiliśmy o pewnych problemach, które są do rozwiązania. Walczyliśmy o kolej, o słynną linię Munina-Hrebenny, która by rozruszała ten region. Ta linia nie jest przewidziana do modernizacji. Tam chciano zatrzymać nawet dowóz turystów, pasażerów. No po naszych protestach wreszcie coś ruszyło z hukiem, z jakimś tam. Najpierw się coś zamknęło, później się otwierało w Kresowej Osadzie w moim powiecie. No ale myślę, że to są takie tak zwane półśrodki, gdzie szereg zapowiedzi nas nie satysfakcjonuje, zwłaszcza obwodnice, które są aż trzy przewidziane na terenie powiatu lubaczowskiego, ale uważam, że pieniądze są śmieszne na te obwodnice, bo na przykład na obwodnicę Lubaczowa 10 milionów, nie wiem, czy uda się tam most wybudować przez rzekę Lubaczówkę na bagiennym terenie, a nie całą obwodnicę poprowadzić. Na przykład koszt obwodnicy Mielca 155 milionów. Proszę sobie pomyśleć, jaka to relacja, co to za obwodnica za 10 milionów. To jest 3 kilometry drogi takiej nowo budowanej i nic więcej, a trzeba więcej. Więc ja jestem sceptycznie nastawiony do tych zapowiedzi. Zresztą na lata poza kadencję tego Urzędu Marszałkowskiego na 19, 20 ma być coś u nas tam modernizowane, robione. I dlatego z tego miejsca Pięknego w Jarosławiu mogę powiedzieć, że dawne województwo przemyskie w tej edycji jest szczególnie wyróżnione. Nic tu nie zaproponowano. O ile robiono kiedyś autostradę, obwodnicę Jarosławia, obwodnicę Przemyśla, coś się tu działo, budowano przejścia, w Budomierzu rozbudowywano w Medyce, to na tę edycję propozycji zero. Więc no, trochę wstyd jest. Myślę, że nie tylko mnie, jako samorządowcowi, że nie mam nic ciekawego ludziom do powiedzenia, ale myślę, że tym wszystkim, którzy odpowiadają za rządy w tym okresie.
Szczególnie w województwie.
Też.